Dziś pokażemy Wam, jak złożyć rowerek 4TRIKE. Zestaw składa się z następujących części. Rama z kołami, kierownicą i metalowym łącznikiem, siodełko z pedałami, dodatkowa rurka do siodełka, śrubokręt. Zaczynamy od montażu siodełka. Rurkę siodełka wsuwamy w otwór w ramie, aż usłyszymy kliknięcie. Teraz wciskamy przyciski po obu stronach ramy, w tym miejscu, i rozkładamy ją w ten sposób, aż do zablokowania. Koła ustawione są w pozycji 2. Pamiętajmy, że stosujemy ją wyłącznie przy rozkładaniu i składaniu rowerka. Nie może być ona stosowana do jazdy. Następnie wciskamy przyciski po bokach kierownicy i podnosimy ją aż do zablokowania. Aby 4TRIKE stał się trójkołowym pchaczem, wciskamy równocześnie górny oraz dolny przycisk na ramie i maksymalnie ją rozstawiamy. Następnie, wciskając ten przycisk, ustawiamy koła w pozycji 3. Gotowe! Jeśli zechcemy, 4TRIKE może być też rowerkiem biegowym. Zaczynamy od kół. Wciskamy ten przycisk i zmieniamy położenie kół na pozycję 1. Następnie, używając górnego i dolnego przycisku, składamy tylną oś do momentu złożenia kół. Wyjmujemy spod ramy metalowy łącznik i umieszczamy go w otworach tylnej osi. Biegówka gotowa! Gdy maluch może już pedałować, zmieniamy 4TRIKE'a w trójkołowiec z pedałami. Najpierw demontujemy łącznik. Wyjmujemy go z otworów i chowamy pod ramę. Teraz wciskamy przyciski na ramie i maksymalnie rozsuwamy tylną oś. Następnie, wciskając przyciski przy tylnych kołach, ustawiamy je ponownie w pozycji 3. Używając przycisków pod siodełkiem, wyjmujemy pedały. By poprawnie zamontować je przy kole, należy zablokować je w drugiej pozycji. Pilnując tego, przytrzymujemy blokadę i umieszczamy pedały po obu stronach koła. Ok, 4TRIKE w wersji trójkołowej gotowy.
Siodełko możemy ustawić na wybranej pozycji, używając tego przycisku. Wystarczy go wcisnąć i przesunąć siodełko na daną wysokość. Gdy maluch rośnie, możemy je dodatkowo podnieść za pomocą dołączonej do zestawu rurki. W tym celu naciskamy przycisk, wyjmujemy siodełko i śrubokrętem odkręcamy śrubę mocującą. Teraz wysuwamy rurkę, na jej miejsce nasuwamy dłuższą. Przykręcamy śrubę i zakładamy siodełko. 4TRIKE jest dostosowany do wyższego dziecka. Dodatkową zaletą rowerka jest to, że bardzo łatwo składa się go do niewielkich rozmiarów. Zaczynamy od wyjęcia pedałów. Wciskamy ten przycisk, wyjmujemy je z przedniego koła i chowamy z powrotem pod siodełko aż do zablokowania. Teraz wciskamy te przyciski po obu stronach kierownicy i składamy ją. Następnie, wciskając przyciski przy tylnych kołach, wybieramy pozycję 2. Używając przycisków na ramie, zbliżamy do siebie tylne koła. Na koniec wciskamy przyciski po bokach ramy i składamy rowerek. Mamy to! 4TRIKE złożony.
Kinderkraft. Easy with kids.